Witajcie, jestem Poprawny Polak, a to jest ósmy odcinek mojej serii Poradniki dla początkujących, oczywiście dotyczące gry Minecraft. Dzisiejszy odcinek poświęcony będzie y, wszystkiemu, wszystkiemu, co każdy początkujący gracz powinien wiedzieć o kolejkach, torach, y, boosterach, które już nie działają w Minecrafcie. Zapraszam do oglądania. Wpierw jednak chciałbym wam pokazać parę elementów, o których wam nie powiedziałem wcześniej, ponieważ jest to, z przykrością oznajmiam, ostatnia część mojej serii Poradniki dla początkujących. Mówię mianowicie o półpłytkach i schodach, przed, między innymi. A więc tak, tu widzimy schody. Schody są dwóch rodzajów, drewniane i kamienne. Pozwalają nam one podnieść swój poziom o jedną kratkę w górę, tak jak widzimy, tracąc jak gdyby w poziomie jedną kratkę. Znaczy, jak gdyby, jeśli by poprowadzić prostą między dwoma punktami, ona byłaby nachylona pod kątem czterdziestu pięciu stopni do y, płaszczyzny poziomej w tej grze. Y, nieważne, tak czy inaczej schody są robione z cobblestone'a i drewna. Ich konstrukcja wygląda tak. Tak się robi drewniane, tak samo się robi kamienne. Z cobblestone'a, nie z clearstone'a. Oprócz tego są półpłytki. Robi się je tak, z drewna. Tak, cobblestone'owe. Tak, ze zwykłego, czystego kamienia. Oraz opowiem wam, jak robi się tak zwany sandstone. Bierze się piasek, ustawia się w ten sposób, dostajemy jedną kostkę sandstone'a. Oprócz tego sandstone występuje naturalnie e, pod wysokim ciśnieniem, na, e, jak są duże ilości piachu, to na samym dnie. No i oczywiście półpłytki sandstone'owe też da się tworzyć. I to są wszystkie rodzaje półpłytek. Oprócz tego są jeszcze kamienne schody z cobblestone'a, już nie będę pokazywał ich konstrukcji, bo wyglądają dokładnie jak samo jak drewniane. A więc tutaj porobiłem sobie parę konstrukcji ze schodów i półpłytek. Tak one wyglądają. Teraz półpłytka pozwala nam pokonać znowu jak gdyby, bez konieczności podskakiwania, podnieść się o jeden poziom w górę, natomiast y, jak gdyby tracimy na tym trochę więcej. Znaczy, to po prostu inaczej wygląda, bo nie od razu podnoszą nas tam, tylko to jest jak gdyby pół takiego poziomu idącego w górę, to jest na osiem pikseli wysoka kratka. Oczywiście mówię o tych pikselach, które widać na teksturze te, tej, tych półpłytek i po prostu jak gdyby wolniej, znaczy bardziej stopniowo pokonujemy tą wysokość, a także nie trzeba skakać, żeby wejść. Oprócz tego chciałem wam pokazać trochę ulepszone i ładniej zrobione farmy podstawowe. To jest farma zboża. Tam z tyłu płynie woda. Pokażę. Tu jest taka prosta farma trzciny cukrowej, ogrodzona tylko tak szkłem byle jak.
A tutaj widzimy, no nawet trudno nazwać farmą, kilka rosnących kaktusów, bowiem o farmie kaktusów, takiej dobrej, zautomatyzowanej, będę mówić w pierwszym moim poradniku dla zaawansowanych i to jest trochę bardziej skomplikowana robota. Dobrze, a więc z tego, co pamiętacie, jeśli oglądaliście jeden z moich ostatnich odcinków, jeśli postawi się pochodnie i na tą pochodnię bezpośrednio na nią położy się piasek, to on będzie tam wisiał. Natomiast jeśli postawi się pochodnię i na nią spadnie piasek z większej wysokości niż jedna kratka, rozwali się on. To powinniście pamiętać. Powinniście wiedzieć także, że jeśli zaleje się wodą płynącą pochodnię, ona znika. Na tej zasadzie przygotowałem tutaj mechanizm, który ma nam otworzyć, utworzyć schody z piachu do tamtej zawieszonej tam wysoko platformy. Poprzez rozwalenie tej kostki, która uwolni potok wody, który rozwali tamtą pochodnię i wtedy cała ta konstrukcja ułoży się w piękne schody. A więc zobaczmy, czy to działa. Rozwalamy i podziwiajcie. O nie! Nie! Przez to, że jest lag, nie będziecie mogli zobaczyć ca- całego przebiegu tego procesu, tylko sam efekt, jeśli w ogóle. Minecraft. No sz- Przepraszam was bardzo, ale jedyne, co możecie zobaczyć, to efekt Minecraft mi. Muszę coś przestawić. No naprawdę bardzo mi przykro, że to się tak stało. Okej, a więc wskoczymy tutaj po schodach i tam jest skrzynia. A w tej skrzyni jest większość rzeczy potrzebna do tworzenia kolejek oraz torów. A więc weźmy sobie to wszystko, przytrzymując klawisz Shift, klikając lewym przyciskiem, od razu się przenoszą, nie trzeba ich przeciągać. Hop, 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 hop. Tak, trzeba przyznać, że dosyć cennie wyglądają te rzeczy, no może poza drewnem. A teraz przejdźmy do toolboxa i zobaczmy, co da się z tego zrobić. No, poza tym piachem. A więc tak, jak tworzy się zwykłe tory, po których jeździ nasz wagonik. Sześć sztabek żelaza i jeden patyk dają szesnaście kawałków toru. Zwykłego. To samo zrobione ze złota zamiast żelaza i tu dodaje, do, dodajemy jeden redstone dust, czerwony proszek, daje nam sześć torów takich boosterowych, przyspieszających. No i w końcu udało mi się przypomnieć, jak robi się tory, tak zwane detector rail, które wysyłają sygnał y, czerwonym proszkiem, jeśli jest podłączony takowy, jeśli kolejka przejdzie po torze. Tu jest kamienna półpłytka, sześć sztabek żelaza i wystarczy jeden redstone dust, proszek. W ten sposób robimy zwykły wózek, po angielsku minecart. Jeśli nad minecartem postawimy piec, lub skrzynię. Powstają nam dwa odrębne wózki. Ten może zasilać nasz jakby pociąg jak lokomotywa, jeśli to jest Minecraft z, piecy-, minecart z piecykiem. Oczywiście trzeba go zasilić węglem albo czymś, on wtedy będzie pchał nasz wózek przez chwilę. A tu jest Minecraft with, minecart, przepraszam, cały czas mi się myli, minecart with chest i w tym możemy po prostu składować duże ilości rzeczy, tak jak w skrzyni, tylko że ona będzie przewoźna, mobilna. Oprócz tego trzeba stworzyć parę czerwonych pochodni, które będą nam dawały sygnał, yy, prąd. I wydaje mi się, że więcej już nic nie potrzebujemy, żeby, yy, żeby zająć się jakoś przynajmniej trochę byle jak yy, omawianiem właściwości torów. Powiem wam tylko tyle, że kiedyś byłoby to dużo bardziej skomplikowane, bo kiedyś działało coś takiego jak booster. To było wykorzystanie y, pewnych błędów w grze, które niestety bardzo się ludziom spodobały i już się naprawdę przyjęły w grze, które pozwalały, <clears throat> pozwalały przyspieszać wózki bardzo efektywnie i nie potrzeba było żadnych innych rodzajów y, szyn, torów. A więc tak, jak kładziemy tory, tory kładziemy tak. Jedyne tory, które mogą skręcać, to są zwykłe tory. Mogą one także podjeżdżać pod górę, ale to samo potrafią także tory przyspiesza-, y, przyspieszające. Teraz co się stanie, jak prawym przyciskiem myszy położymy taki wagonik na torze? On po prostu stanie, inaczej nie można go posadzić na piachu. Możemy do niego wsiąść prawym przyciskiem myszy, on będzie stał. Możemy go teraz popchnąć, wsiąść i on będzie z nami kawałek jechał. Zaczęliśmy się cofać, bo jechaliśmy pod górkę. Oczywiście takie jechanie jest bardzo nieefektywne i to praktycznie nie ma sensu, już szybciej jest naprawdę normalnie pójść na piechotę. A więc od jednego z ostatnich update'ów, bodajże jeden pięć, kiedy dodano te oto złote tory, które pierwszy raz wymagają naprawdę użycia złota, są jakimiś przedmiotami potrzebnymi, które, do których trzeba mieć złoto. One teraz są jedynym sposobem na znaczne przyspieszenie naszego wózka poza zjazdem z górki. Teraz są wyłączone i teraz jeśli położymy na nich wózek, znaczy położymy wózek tutaj, wepchniemy go na te tory specjalne złote, to nie wiem, co się stanie, ale nic specjalnego, wózek się zatrzymał. Natomiast jeśli podłączymy do nich prąd, albo tak bezpośrednio redstone'em, albo on będzie szedł, ha, magic, albo on będzie szedł po prostu podłączony redstone'em, tak czy inaczej te tory wtedy nas przyspieszą. Sami zobaczcie, jak to będzie wyglądać. Yy, przyśp-, puszczamy, no i oczywiście nas przyspieszyło znacznie. Do widzenia i kurde, na pewno będę musiał ciąć ten odcinek na pół, jak ja tego nie lubię. Do widzenia, cześć.